No i witam Was wszystkich. Jesteśmy znowu w lesie. Nagrywamy <clears throat> dzisiaj kolejny odcinek z kurkami. Już udało nam się zaraz na wejściu coś przy samochodzie zebrać. Ale może zacznijmy od początku. Nie jest znowu zbyt wcześnie. Mamy godzinę 10:24. Od jakichś 20 minut jesteśmy na takiej drodze. Tylko ciężko było z początku nagrywać, bo już wam pokazuję mniej więcej tam ekipa 5 rzeźników wycina tu ostro nam sosny. No i strasznie zagłuszali strzyżaków od groma. Wypsikaliśmy się sprayem na kleszcze. Dzisiaj Bros testowany 25% DIT. Na strzyżaki nie działa. Komary brzęczą koło ucha. Kleszczy też raczej nie widzimy, no bo też nie ocieramy się póki co w... Tutaj coś na żółto świeci, nie. Słuchajcie, jagód pełno w lesie. O, widzicie, tu wszedłem i zobaczcie, minąłem kureczkę, następna sztuka, już taka trochę przyschnięta. No i tak, to już nam się udało tyle zebrać.
No parę jest.
Idziemy na razie wzdłuż drogi, jeżeli będzie coś ciekawego, to odbijemy. Kolejny, kolejny, zobaczcie. Już chyba 10., jak nie więcej. Wydaje się fajny, fajny grzybek, ale niestety wysyp to mamy, ale goryczaków pełno ich tu w lesie rośnie. Już pół koszyka prawie mogliśmy nazbierać, no ale niestety. I była próba smakowa. Myślałem, że mi wykręci język. No i tak, wychodzimy teraz z lasku. W sumie 98% lasek sosnowy, a my pójdziemy sobie możliwe w lewo bądź w prawo. Ania sugeruje w prawo. No to pójdziemy w prawo. Tutaj trochę trawa wysoka.
Liście żółte. O, jakie żabki tutaj mają.
To tam słońce tylko małe.
Elegancko. Plum, plum. No i słuchajcie, miałem już w ogóle nie zbierać grzybów za nią. Poddaliśmy się, odstawiliśmy koszyk wiklinowy do samochodu. Mamy ze sobą pozostałości po mojej herbatce, czyli butelka z Liptonki, zbieramy jagody. Ania wzięła dużą 5-litrową bańkę z wody destylowanej, więc zbieramy same jagódki. No i ogólnie miałem już dla was nagrywać info a propos tego konkursu. No ale zobaczcie sami, najpierw wam pokażę grzybki, bo już myślałem, że nic, nic, nic. No i tu mamy rodzinkę kozaków. Jak widzicie tutaj, kurczę, ostrość mi nie łapie. O, mamy 3 kozaczki, 4 i 5, a tutaj rośnie szósty. Tam nie wiem, czy będziecie widzieć,
Trzy po kolei.
są jeszcze, ale dobra, wyrwiemy sobie te. Tutaj mamy kozaczki. Już troszkę sucho, bo się zrobiło tak nam trochę sucho w tej ściółce.
No, ładne.
No ładne są. Zobaczcie, jaka rodzinka ładna. Pyk, pyk, zakopujemy. Tu jeszcze tego. Sorry, że bez gimbala i znowu będzie trząść, ale już nie chcieliśmy brać ze sobą tyle rzeczy, bo nie zapowiadało się w sumie. No i tak. Ale dopiero co mówiłem, że nie ma grzybków. Tutaj pod paprotkami musimy uważać. I zobaczcie, jaki następny kozaczek. Haha! Ja je znalazłem, nie Ania.
O.
<laughs> Ta, super, zazdrość się zżera, przecież ja widzę.
<laughs> 1-0 dla ciebie, do czasu. <laughs>
Co ty, ten sezon jest dla mnie. Zobaczcie, tutaj mamy następną sztukę i tutaj mały, grubiutki,
I ten mały taki ładny. Ale ładniutki, ciemny.
ładniutki, no, zobaczcie. Kurczę, ostrości mi nie łapie w ogóle, Ania.
Kochanie, a wiesz, że to jest prawdziwek? No pewka, to jest prawdziwek, no.
Prawus? A mi się wydaje, że mały kozak.
Nie, to jest prawdziwek.
Nie mogę złapać ostrości.
Ale czad.
Pyk.
To jest prawdziwek.
Nie, to jest kozak, Ania. Zobacz po nóżce.
Kochanie, no właśnie, zobacz po nóżce. Nożyk mi jest potrzebny, to bym je sobie odczyściła.
Nożyk. Czy ty, Ania, chcesz oto super nożyk? Proszę. A propos nożyka, słuchajcie, to może teraz będzie dobra chwila na powiedzenie czegoś o tym w końcu konkursie wcześniej przez nas wspomnianym. Do wygrania będzie ten właśnie nożyk, który wam przed chwilą pokazałem. Ania właśnie nim sobie czyści grzybki. Kurczę, nie łapię ostrości. Moment. Nożyk coś takiego z zapięciem i pędzelkiem.
Sorry za moje brudne ręce. <laughs>
No i tak, pierwsza zasada konkursu jest taka, że musicie subskrybować nasz kanał Forest Hut. Druga zasada jest taka, że musicie zostawić po prostu komentarz pod tym filmem. A trzecia zasada to jest to, że ten konkurs i czas na zostawienie komentarza jest równy tydzień od pojawienia się filmu na YouTubie, więc jak wrzucę dziś film w sobotę, to do następnej soboty, do godziny, powiedzmy godziny 18, będzie możliwość zostawienia komentarza. Po godzinie 18 zostanie wylosowana osoba, a raczej trzy osoby, które po prostu wygrywają ten nożyk. I tyle. Zachęcamy do zostawienia po prostu komentarza i już bierzecie udział w loterii. A macie też sporo czasu, bo nie musicie tego komentarza zostawiać przez, nie wiem, 24 godziny, tylko macie na to aż 7 równych dni. Także tyle a propos konkursu. Byśmy weszli głębiej w las.
Ale fajnie. Coś się stało z tą ostrością, no.
No, dobra. Wykręcamy.
O, jakie fajne.
Wykręcamy. O, tutaj taki podwójny, zobaczcie, jaki trzonek ma. Znowu nie jestem w stanie.
Ten jest potrójny.
Połóż obok, bo muszę tu znowu z ostrością coś. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Taka rodzinka. No i ten mały tam został.
I daj jeszcze na.
Wezmę go, wykręcę. Małe, ale fajne.
No super.
Dajemy Ani do czyszczenia. Ania weź ją obpędzelkuj, chociaż do sakiewki wrzucimy. Chyba musimy wyciągnąć nieszczęsną
Trudno.
torbę plastikową. No ale do auta nie jest daleko, bo jakieś 300-400 metrów w tamtą stronę.
No i tak. Tak dalej zbierać jagódki, bo chciałem to dzisiaj zapełnić całe, ale będzie ciężko. Kurczę, reklamę niechcący robię. No i tak przekamarzamy się teraz z Anią, czy tam był prawdziwek, czy to był kozak. Jeżeli jesteście w stanie zidentyfikować na 100%, to rozstrzygnijcie ten nasz spór i już będziecie <laughs> też brali udział w konkursie. Także dużo opcji do zostawienia komentarza pod filmikiem. Udało nam się dzisiaj zebrać całkiem sporo grzybów. Nawet nie liczyliśmy, że aż tyle nam się trafi. Jagódek mam z 600 ml. Ania ma tyle, ale duża powierzchnia karnisterka 5-litrowego. No przerosła nas tutaj ilość, jakby ile jesteśmy w stanie władować tych jagód. Myśleliśmy, że to troszkę szybciej nam pójdzie, ale jest tak dużo komarów i much, że po prostu nie daliśmy rady już więcej. Zawijamy się do domu. Może jeszcze po drodze zatrzymamy się nad wodą na jakiś obiad. Pamiętajcie o konkursie. No i tyle. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.